Wieluń był miastem, gdzie było bardzo dużo Żydów. No Żydzi panicznie bali się wojny, bali się Hitlera. No i mama się pyta takiej Żydówki, co się dzieje. No proszę pani, myśmy nie wiedzieli, jesteśmy tutaj nad granicą, co z nami będzie, więc wysłaliśmy depeszę do Cadyka, do Góry Kalwarii, co mamy robić, czy mamy uciekać z Wielunia, czy mamy zostać, no bo to jest miasto nadgraniczne. Granicą wtedy była Prosna. Cadyk nam odpowiedział, zostańcie, wojny nie będzie.
Druga wojna światowa rozpoczęła się w sobotę 26 sierpnia o godzinie 4:40 rano na granicy polskiej na Przełęczy Jabłonkowskiej. Był to pierwszy termin operacji Fall Weiss, ataku Niemców na Polskę. Na wieść o podpisaniu układu polsko-brytyjskiego Adolf Hitler wstrzymał działania, ale jego rozkaz nie dotarł do wszystkich jednostek. Bojówka niemiecka, zgodnie z pierwotnym planem, przekroczyła w nocy granicę i zajęła stację kolejową w Mostach. Mieli ją utrzymać wraz z pobliskim tunelem kolejowym aż do czasu nadejścia jednostek Wehrmachtu. Zaalarmowani przez miejscową telefonistkę polscy żołnierze, którzy mieli swoje stanowiska ogniowe na dachu tunelu, ostrzelali dywersantów z broni maszynowej, gdy ci wyszli ze stacji, aby zająć tunel. Niemcy musieli ratować się ucieczką.
W ciągu dnia niemieccy parlamentariusze składają na ręce dowodzącego tym odcinkiem generała Kustronia z Armii Kraków przeprosiny za incydent spowodowany przez, jak to określili, niepoczytalnego osobnika. Paradoksalnie napad ten przyczynił się jednak do zniszczenia tunelu 6 dni później, gdy nauczeni doświadczeniem Polacy, zorientowawszy się, że 1 września rano niemieccy żołnierze podchodzą pod tunel, bez rozkazu natychmiast wysadzili go w powietrze. Zablokowało to ruch kolejowy w tym rejonie na 2 lata.
Powołany zostałem w 1938 roku. Na komisji, kiedy już powstawałem, nie? To poprosiłem, że do kawalerii, bo mój wujek służył w kawalerii, także kocham konie i kwiaty i kobiety, no niestety.
Przed II wojną światową Polska ze swoimi 35 milionami mieszkańców stanowiła średniej wielkości państwo europejskie. Jednak przez cały czas narażona była na konflikty z byłymi państwami zaborczymi, które nie porzucały myśli o przejęciu utraconych terenów. W kwietniu 1922 roku Niemcy i Związek Radziecki we włoskim Rapallo podpisują traktat o wzajemnej współpracy. Jego tajne punkty mówiły o szeroko zakrojonej współpracy militarnej, sprzecznej z postanowieniami traktatu wersalskiego.
Choć traktat nie zawierał żadnych oficjalnych postanowień skierowanych przeciwko Polsce, stał się synonimem współpracy Niemiec i Rosji przeciwko polskim interesom. Umowa z Rapallo wywołała wstrząs w Polsce. Tuż po odzyskaniu niepodległości odradzała się koalicja dwóch mocarstw rozbiorowych. Porozumienie z Rapallo zaowocowało też wzmożonymi działaniami wywiadowczymi i dywersyjnymi obydwu państw przeciwko Polsce.
Może nikt albo prawie nikt nie wie o tym, ale w 1939 roku, już w marcu, 4 dywizje zostały w cichej mobilizacji zmobilizowane. I między innymi moja 20. dywizja została zmobilizowana w marcu. Od lipca chyba budowaliśmy te nie tylko umocnienia polowe, ale budowaliśmy bunkry. Z zaplanowanych 60 coś kilku bunkrów zdołaliśmy wykończyć 40.
W momencie odzyskania niepodległości sytuacja ekonomiczna Rzeczpospolitej była tragiczna. Zrujnowane rolnictwo, nieistniejąca infrastruktura komunikacyjna, brak silnej waluty były nie mniej groźne od zagrożeń zewnętrznych. Gospodarka odbudowywała się powoli. Wydatki budżetu państwa były znacznie wyższe od dochodów. Różnice pokrywano drukiem banknotów, co z kolei rodziło inflację, która w 1923 roku przerodziła się w hiperinflację. Bogacili się spekulanci, a położenie ludności stawało się coraz cięższe.
Reformy Grabskiego z 1924 roku i projekty Kwiatkowskiego zrealizowane w dwudziestoleciu międzywojennym uratowały Polskę i pozwoliły uchronić państwo od chaosu. Ostatecznie bilans pierwszych lat niepodległości wypadł pomyślnie. Ukształtowały się granice i ustrój demokratyczny, stworzono aparat państwowy, w szybkim tempie odbudowywano zniszczenia, rosła produkcja i zatrudnienie.
Dali mi trzech ludzi i taki pluton, nie pluton, tylko no, sekcja kolarzy, jako dowódca kolarzy. Dostaliśmy rowery zamiast koni. No my na tych rowerach musieliśmy pojechać, żeby przygotować na manewry, żeby przygotować te kwatery, nie kwatery. Już byliśmy takimi łącznikami między jednostkami.
Wojna celna, jaką Niemcy rozpoczęły z Polską w latach 20., zaowocowała powstaniem w małej wsi nad Bałtykiem portu w Gdyni, jednego z najnowocześniejszych portów w Europie, który przejął przeładunki od sąsiedniego Gdańska. Twórca portu, Eugeniusz Kwiatkowski, dał także pomysł stworzenia centralnego okręgu przemysłowego, który objął 15% powierzchni Polski. Okręg zasobny w siłę roboczą stworzył znakomite warunki do rozwoju przemysłu maszynowego, hutniczego, metalowego, a zwłaszcza zbrojeniowego. Powstało około 100 nowych zakładów przemysłowych. Obszary trzech zaborów zostały rzeczywiście ze sobą połączone. Rozwinięto transport i łączność. Powstały linie lotnicze LOT, polskie koleje państwowe. Dla potrzeb Polskiego Radia w Raszynie zbudowano najwyższy na świecie maszt radiowy. W 1939 roku dochód na jednego mieszkańca w Polsce był na poziomie Węgier, Hiszpanii czy Portugalii.
Największy kłopot był przygotowaniem się do wojny gazowej. Trzeba powiedzieć, że mniej więcej nawet do 30% pocisków artyleryjskich przygotowanych było z gazami. Takie ćwiczenia wyglądało tak, to na forcie to było takie pomieszczenie izolowane i tam wprowadzano jedną czy dwie owce, bo to nie za dużo, bo to <laughs> tego w maskach przeciwgazowych, we wszystkim otwierano jeden z pocisków artyleryjskich z fosgenem i wypuszczano ten fosgen do tego pomieszczenia. Ta owca padała, później następowało wietrzenie, czekanie i później robiło się sekcję tej owcy.
Polska wychodziła z wielkiego światowego kryzysu gospodarczego lat 30-35 w sposób planowy. Pierwszy długofalowy program inwestycyjny miał objąć lata 36-40. Ogromnym wysiłkiem udało się go zrealizować w 3 lata i zakończyć przed wybuchem wojny. Wojna przeszkodziła w rozpoczęciu i realizacji kolejnego, znacznie większego, 15-letniego programu inwestycyjnego zaplanowanego aż do roku 1954.
W sumie w ciągu tych 3 lat przed wybuchem wojny młode państwo zdołało ogromnym wysiłkiem przeznaczyć na rozbudowę i modernizację potencjału gospodarczego, w ogromnej większości potencjału wojskowego, gigantyczną sumę ponad 400 miliardów złotych, niemal miliard ówczesnych dolarów. Wysiłek absolutnie imponujący.
Jak ja dzisiaj czytam i patrzę na żołnierzy, to ja nie wiem, <laughs> to jest bajka, a nie wojsko w porównaniu z nami. Tak się warunki zmieniły. Wtedy wyszkolenie było bardzo spartańskie, bardzo ciężkie.
22 sierpnia 1939 roku w Obersalzbergu w czasie odprawy dowódców armii Hitler powiedział: Zniszczenie Polski, oto cel najbliższy. Dam wam propagandowy pretekst do rozpoczęcia wojny. Nie troszczcie się o to, czy będzie to brzmiało wiarygodnie, czy też nie. Nikt nie będzie pytał zwycięzcy, czy mówił prawdę, czy kłamał. W wojnie nie decyduje słuszność, ale zwycięstwo. Nie miejcie litości, bądźcie brutalni. Słuszność jest po stronie silniejszego. Działajcie z największym okrucieństwem. Całkowite zniszczenie Polski jest naszym celem wojskowym. Szybkość, oto naczelne zadanie. Ścigajcie wroga aż do całkowitego unicestwienia.
Były takie kursy LOP-u i na tych kursach właśnie tam nam tłumaczyli co i jak, ale na bomby lotnicze to nas nie przygotowywano, tylko przygotowywano nas na gaszenie bomb zapalających. A o bombach burzących była na planszy bomba ta lotnicza burząca, to ten major powiedział, a to jest bomba lotnicza, to nas nie interesuje. O i to wszystko, cała właśnie była wiadomość o bombie burzącej.
Ubrany w czarny frak Adolf Hitler słucha w zimowe przedpołudnie 30 stycznia 1933 roku słów starego feldmarszałka prezydenta von Hindenburga. Powierzam panu, panie Hitler, losy Rzeszy. Adolf Hitler zostaje kanclerzem Niemiec i rozpoczyna marsz ku wojnie. 2 miesiące później powstaje Gestapo, krwawa polityczna policja. W lipcu faszystowska partia NSDAP zostaje jedyną legalną partią w Rzeszy. Rozpoczyna się okres likwidacji przeciwników politycznych narodowego socjalizmu i Führera. We wrześniu 1935 roku ukazują się ustawy norymberskie. Żydzi tracą obywatelstwo i wszelkie prawa w Rzeszy.
Jednocześnie rozpoczyna się tworzenie potęgi militarnej Niemiec. Rozbudowywana zostaje flota wojenna oraz lotnictwo. Wprowadzony zostaje powszechny obowiązek służby wojskowej. Niemcy podpisują pakty militarne z Włochami i Japonią. Hitler przyłącza do Rzeszy Austrię, a także za zgodą reszty Europy czeskie Sudety. Miesiąc później Niemcy zajmują całą Czechosłowację. Polska jest teraz otoczona przez terytorium Rzeszy od północy, zachodu i od południa.
Podobne wydarzenia mają miejsce za wschodnią granicą Polski. W odizolowanym od świata państwie realnego komunizmu jego przywódca, sekretarz generalny partii i generalissimus Józef Stalin morduje swych przeciwników, wprowadza terror na nieznaną dotąd skalę i osiąga władzę absolutną. Propaganda kreuje go niemal na Boga. On również w latach 30. przeprowadza przyspieszoną przymusową modernizację i militaryzację swojego państwa, okupioną wielomilionowymi ofiarami. Związek Sowiecki posiada w 1939 roku najliczniejszą armię na świecie.
Zapoznanie nas z ogólną budową karabinu maszynowego, którą znaliśmy z zajęć obowiązkowych w przysposobieniu wojskowym. No i po tym szkoleniu kazał rozmontować, zdjąć karabin z podstawy, wyznaczył dwóch, wziąć to na ramię i na plecy i do tej gruszy biegiem marsz, którą wskazał. I po przybiegnięciu powtórzył pytanie zaziajanym chłopcom. No więc ile waży karabin maszynowy? No to oni odpowiedzieli zgodnie ze szkoleniem. Podstawa waży tyle a tyle, a sam karabin tyle a tyle. No i padł rozkaz, do tej gruszy biegiem marsz. Po raz drugi. W czasie tego marszu z powrotem, tego biegu z powrotem, bo to był rozkaz biegiem marsz, ja mówię, słuchaj, przecież on powiedział, że w czasie wojny karabin nie waży nic. I tak chyba trzeba odpowiedzieć. No i to okazało się, to właśnie o to chodziło. No rzeczywiście ekwipunek żołnierza w czasie działań bojowych nie waży nic. Tak ma być.
By znaleźć propagandowe usprawiedliwienie dla wybuchu wojny, naziści organizowali w Polsce napady i zamachy bombowe na domy i gospodarstwa należące także do Niemców. Do najtragiczniejszego zamachu bombowego dochodzi 28 sierpnia 1939 roku na dworcu w Tarnowie. Wybuch bomby niszczy poczekalnię, komisariat dworcowej policji oraz restaurację. Giną 22 osoby. Zamachowiec został ujęty, ale dywersanci działali dalej.
Najsłynniejszą akcją stał się sfingowany zamach na niemiecką radiostację w Gliwicach.
W celu stworzenia pretekstu do najazdu na Polskę w nocy z 31 sierpnia na 1 września niemieckie oddziały przebrane w polskie mundury zaatakowały radiostację, terroryzując personel. Przerwano audycję, a jeden z dywersantów wygłosił w języku polskim przygotowane wcześniej przemówienie, zaczynające się od słów: Uwaga, tu Gliwice. Rozgłośnia znajduje się w rękach polskich.
Przewaga jakościowa i liczebna armii niemieckiej i sowieckiej w 1939 roku była olbrzymia. Obie armie były bardziej zmotoryzowane i lepiej wyposażone w techniczne środki walki od armii polskiej. Nakłady na zbrojenia w Niemczech i w Związku Radzieckim były wielokrotnie wyższe niż w Polsce. Polska, która po 19 latach niepodległości w zasadzie odbudowywała swój przemysł nieomal od podstaw, mimo wielkiego poświęcenia nie była w stanie wyekwipować armii na odpowiednim poziomie. Polska armia mogła wystawić nieco ponad milion żołnierzy, którzy musieli stawić czoła 1 850 000 żołnierzy niemieckich i 1,5 miliona sowieckich. Dysproporcja w sprzęcie była jeszcze większa. 600 polskich czołgów stanęło naprzeciw 2800 niemieckich i 6000 sowieckich. 400 polskich samolotów przeciw 2000 niemieckich i 1800 sowieckich. 4,5 tysiąca polskich dział przeciwko 11 tysiącom niemieckich i 13,5 tysiącom sowieckich. Niewątpliwie atak zachodnich sojuszników Polski, Francji i Anglii co najmniej wyrównałby szanse obu stron w walce, ale ten, mimo zapowiedzi i wzajemnych umów, nigdy nie miał nastąpić.
Jak dotarłem do dworca głównego, tam był niesamowity chaos. W końcu gdzieś w nocy przyszedł pociąg zapełniony tymi przyszłymi żołnierzami. Wszyscy byli pijani, bo to normalka, jak się jedzie do wojska, a tym bardziej na wojnę, no to trzeba napić się, nie? I nie wiedziałem, jak tam wsiąść, bo było przepełnione. Ale przez otwarte okno podałem karabin, plecak. Trzech ludzi mnie podniosło, jakoś przez okno tam do przedziału się dostałem.
W ultimatum wystosowanym 21 marca 1939 roku do rządu polskiego Niemcy zażądały włączenia Gdańska do Rzeszy, przeprowadzenia plebiscytu na Pomorzu, demilitaryzacji Półwyspu Hel oraz swobodnego tranzytu przez polskie terytorium do Prus Wschodnich.
W kwietniu Hitler wydał rozkaz opracowania planu agresji na Polskę zwanego Fall Weiss oraz jednostronnie unieważnił zawartą z Polską deklarację o nieagresji. Jednak stanowcze słowa wypowiedziane 5 maja 1939 roku przez polskiego ministra spraw zagranicznych Józefa Becka „Polska od Bałtyku odepchnąć się nie da” stanowiły zapowiedź twardego, nieustępliwego oporu Polaków. Joachim von Ribbentrop i Wiaczesław Mołotow podpisują 23 sierpnia na Kremlu w obecności Józefa Stalina pakt o nieagresji między Związkiem Radzieckim i Niemcami. Do paktu dołączono tajny protokół dodatkowy, określający przyszłe strefy wpływów obu stron. W ten sposób faktycznie dokonano rozbioru Polski i państw bałtyckich. Umowa pozwala Hitlerowi ze spokojem rozpocząć wojnę z Polską. 30 sierpnia obwieszczono w Polsce mobilizację powszechną. Następnego dnia Hitler wydaje ściśle tajną dyrektywę numer 1, w której ostatecznie wyznacza godzinę 4:45 1 września jako moment ataku na Polskę. O 21:00 niemieckie radio nadaje tekst ultimatum wobec Polski, zaś radziecka agencja prasowa TASS informuje o wzmocnieniu garnizonów na zachodniej granicy ZSRR. 25 sierpnia przybywa z kurtuazyjną wizytą do Gdańska szkolny pancernik Schleswig-Holstein. Pod jego pokładem znajduje się jednak ukryty oddział szturmowy. Przez cały czas na okręcie w sposób dyskretny obowiązuje wachta bojowa. O 18:00 Schleswig-Holstein zostaje przeholowany z nowego portu w rejon twierdzy Wisło-Ujście. Wieczorem odbiera meldunek radiowy o rozpoczęciu działań bojowych następnego dnia. Rano 1 września pancernik opuszcza swoje miejsce postoju i cumuje na tzw. zakręcie pięciu gwizdków vis-a-vis polskiej składnicy na Westerplatte.
Prawie o tej samej porze okręty ORP Grom, Błyskawica i Burza opuszczają port marynarki wojennej na Oksywiu z zadaniem przebicia się do Anglii. To jeden z etapów planu sztabu naczelnego wodza pod nazwą Pekin. Bardzo skromne siły polskie w rejonie Bałtyku zostają dodatkowo uszczuplone.
Pomagaliśmy tam w żniwach, nie w żniwach i tak dalej. To z dziewczynkami oczywiście. Później zabawa. Zabawa, nareszcie na zabawie, panie, rozkaz powrotu do pułku. I tam się dowiadujemy, wojna. Fajne dziewczyny, płakały jak nie wiem co.
W 1939 roku Polska między dwoma największymi państwami Europy znalazła się w niesłychanie trudnym położeniu. Pamiętać trzeba, że obaj sąsiedzi, i Niemcy, i Rosjanie, to niedawni zaborcy Polski. A w 1939 roku oba państwa postanowiły znów realizować swoje wielkomocarstwowe interesy kosztem właśnie Polski. Różnica między potencjałami gospodarczymi i ludnościowymi była niesłychanie niekorzystna dla Polski. Wystarczy przypomnieć, 35 milionów mieszkańców Polski wobec 260 milionów Niemców i Rosjan. Przez kilkadziesiąt następnych lat toczyły się burzliwe dyskusje, czy rozwiązanie przyjęte przez polską politykę zagraniczną równych odległości Warszawa-Moskwa, Warszawa-Berlin było rozwiązaniem słusznym. W tej chwili te spory znacznie osłabły. Ogromna większość historyków przyjmuje, że decyzja Polski w roku 1939 odrzucenia propozycji, później żądań niemieckich była decyzją jedynie słuszną.